Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj Was zapraszam na projekt denko. Zobaczymy wspólnie, co w ostatnim czasie zużyłam. Chyba nie jest jakoś tego porywająco dużo, ale może coś ciekawego Wam podpowiem albo odradzę. Zapraszam Was gorąco do oglądania i przypomnę Wam o zostawieniu kciuka do góry i o subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie czynicie, będzie mi bardzo, bardzo miło. I lecimy. Pierwsza rzecz, słuchajcie, którą zużyłam, to jest sól do kąpieli marki I Love. To jest ta droższa linia kosmetyków I Love Cosmetics. I to była sól o zapachu Glazed Raspberry. I serdecznie Wam ją polecam, jeżeli lubicie... Czy Ty sobie ze mnie żarty robisz? Pawełek, miałeś zrobić tylko herbatkę, a nie ostrzyć noże.
Chcę zrobić kanapkę.
I nie jesteś w stanie bułki przekroić, dlatego musisz nóż teraz ostrzeć?
Pomidorka.
Pomidorka nie jesteś w stanie przekroić. I to jest, kochani, sól, którą bardzo Wam polecam, jeżeli lubicie zapach taki soli do kąpieli jak mamba malinowa, ponieważ tutaj mamy niby malinę, truskawkę, donat, wanilia. Dla mnie to właśnie pachnie dokładnie jak mamba malinowa. Ten zapach jest taki delikatny, sól jest bardzo przyjemna. Dostaniecie na pewno tą sól w sklepie I Love Outlet. O, tego mi zabrakło. Także jak coś polecam, zużyłam. Lecimy dalej. Dalej <laughs> użyłam coś, co nie ma już etykiety. A co tutaj w środku lata? A, papierek. Zużyłam coś, co, słuchajcie, nie ma etykiety, ponieważ etykieta się odkleiła i niestety szlak, że tak powiem, ją trafił. To puste białe opakowanie jest po peelingu solnym marki Lynia. I powiem Wam, że on był bardzo, bardzo fajny. Był stosunkowo rzadki, miał sporo drobin soli, ale miał bardzo przyjemny zapach. Fajnie eksfoliował naskórek, taki lekko cytrynowy i naprawdę bardzo fajny peeling, przyjemny, lekko natłuszczający, ale absolutnie nie zostawiający, wiecie, warstwę typu smalec, więc jeżeli się nad nim zastanawiałyście, to był oczywiście peeling do ciała, to gorąco również Wam go polecam. Dalej zużyłam piankę z Ritualsa małą, a Ritual of Ayurveda. Uwielbiam formułę tych pianek pod prysznic marki Rituals. Jedyne co, to powiem Wam, mam problem z tymi zapachami, bo nie każdy zapach mi pasuje. I ten Ritual of Ayurveda chyba w tym momencie jest jednak jednym z moich faworytów, żeby nie powiedzieć po prostu faworytem, bo bardzo przyjemnie mi się używało. Mówię, kocham formułę, kocham wydajność tych produktów, no i ten zapach bardzo, bardzo mi pasował. Natomiast dużo mniej pasował mi zapach, który myślałam, że będzie moim hitem. Kiedyś mi go polecała Patrycja i też mi się wydaje, że ja coś miałam już z tej linii zapachowej, dlatego poprosiłam Mikołaja właśnie o tą linię.
Czyli Ritual of Hammam. I powiem prawdę, że ta pianka, czyli ta duża jej pojemność, nie do końca mi pasowała. Ona mi trochę przypomina ten nowy zapach Serendipity. Jest taka trochę zapudrowa. No niestety, Rituals ma te zapachy takie właśnie stosunkowo pudrowe. Uważam, że one naprawdę... Uważam, że one... Nie wiem, czy ja sobie powiem Wam, czegoś w aparacie nie przestawiłam z priorytetem ostrości, bo mam ostatnio wrażenie, niby o tych Canonach się mówi, że one lubią gubić ostrość, ale nie wydaje mi się, że to była kwestia psucia się tego aparatu, tylko o. Niestety one właśnie są takie pudrowe, tak jak na przykład dla mnie troszeczkę za pudrowe jest Ritual of Sakura, też zależy od produktu, bo na przykład w tej piance bardziej to odczuwam, a na przykład w peelingu do ciała mniej, wiecie. Taka rozkmina. Zużyłam, nie wiem, to wstyd aż pokazywać, więc pokażę tylko z daleka. Maskę do włosów, regenerującą maskę serum do włosów wysokoporowatych marki Eveline Cosmetics. Już mam nowe opakowanie kupione. Uwielbiam tą maskę do włosów, serdecznie Wam ją polecam. Tutaj naprawdę nic dodać, nic ująć. Jedna z najlepszych masek do włosów, z jakimi miałam ostatnio do czynienia. Zużyłam również żel pod prysznic, a to jeszcze jakaś resztkuwa mi spływa, marki Westlab. I to był oczyszczający żel pod prysznic plus minerały soli himalajskiej, zrównoważone pH 0% SLS-ów. Ja go mam z pewnego boksa, którego nazwy jak na razie nie zamierzam wymieniać. I powiem Wam, że to był daremny żel. To był taki żel nijaki, bo on jest pitu-pitu może i przez to, że nie ma SLS-ów i tego drugiego SLS-a, mydła, barwników, może dla kogoś, kto ma, nie wiem, uczulenie albo taką wizję artystyczną, to byłby z niego zadowolony. Dla mnie ten żel nie miał zapachu, był daremny, zwykły, nudny i ja lubię po prostu, że jak żel ładnie pachnie i ma odpowiednią formułę. Ten ostatecznie zużyłam jako płyn do kąpieli, ale jak widzę, tu jeszcze resztkuwa mi spływała. On jest chyba dostępny w Rossmannie, więc jak coś, to nie polecam. Dalej zużyłam, <laughs> oczywiście gwiazdeczki sobie zaraz odwiążę. Słuchajcie, duży płyn do kąpieli z Douglasa. Douglas ma co roku na święta te takie swoje płyny w szklanych butelkach. W tym roku dostałam od rodziców taki płyn. One są zawsze białe. Zastanawiam, czy on miał zapach kokosa. Zapach beach house'a. Widzicie? Może faktycznie pachniał lekko kokosem, ale to jest bardzo fajny płyn do kąpieli. Muszę w ogóle sobie popatrzeć na te douglasowskie płyny. To jest szklane też opakowanie, więc można później je wykorzystać, jak ktoś ma taką wizję na na przykład wazonik. Z zeszłego roku miałam taki brylok. Tutaj mamy takie gwiazdki, które sobie odwiążę na sznurku, bo może mi się przydadzą do wieńca po prostu na Boże Narodzenie, na przyszły rok. Więc bardzo to jest przyzwoite i ten zapach, no, też czuję, że to był taki kokos przełamany. Ja niby nie lubię kokosa, a płyn się super pieni, bardzo byłam z niego zadowolona i jak coś, jeżeli może jest na wyprzedażach teraz, bo szczerze mówiąc nie wiem, czy oni już wyprzedali to, czy nie, to mogę polecić. Miałam też z Douglasa taką małą kulę do kąpieli.
Ona była specjalnie na Holidays. Nie wiem, czy tu jest napisane, jaki to jest zapach. No była taka różowa z brokacikiem. Bardzo, powiem Wam, przyjemna kula, bo mała, a ładnie pachniała. Miała taki ten delikatny brokacik, ale to nie był taki brokacik, który później zostaje na wannie i nie chce się spłukać albo na ciele. Więc jak coś, również tą kulę polecam. Kulkę polecam. Dalej miałam Wam pokazać coś, co kiedyś było w haulu. Ja to kupiłam chyba w Naturze albo w Hebe. I to miało być Nivelazione Anti-Stress Help, bloker zapachu dla kobiet 24 godziny. I w momencie, w którym pokazywałam to w haulu, to powiedziałam, że to pewnie jest niezły zajzajer, to jest marka Farmona oczywiście, że to musi być niezły zajzajer, skoro jest to bloker. Tymczasem, jakie było moje zdziwienie, kiedy okazało się, że jest to produkt bez soli aluminium. No i kochani, nie wiem jak z Waszych doświadczeń, z mojego doświadczenia, tylko raz sytuacja miała się inaczej w przypadku jakiegoś dezodorantu naturalnego. Pamiętam, że miałam próbkę tego dezodorantu, on był dobry w kremie i napisałam wtedy do tej firmy, że właśnie wiele takich produktów testowałam, że wszystkie były do kitu, że ten jest naprawdę wow i że bardzo chętnie opowiem o nim widzom. To naprawdę było 100 lat temu. I czy oni mogliby mi po prostu wysłać ten dezodorant i jakieś tam produkty. I nie, i to nie jest proszenie się o produkty, bo tak to się często mówi o laskach, które piszą. Nie, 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 to jest propozycja po prostu współpracy jeszcze barterowej, gdzieś zareklamowania produktu, więc to zupełnie jest nie tak, ale dobra, nie o tym. I oni mi nie odpisali i powiem Wam, że ja jestem taka <laughs> pamiętliwa <clears throat> samiczka kundelka i powiem Wam, stwierdziłam, że i nie kupiłam już więcej tego produktu. Ale wracając do tego, otóż jeżeli coś u mnie nie ma soli aluminium, to nie zadziała i to nie zadziałało. I to nie zadziałało totalnie. Mimo że się tym wysmarowałam, to miałam poczucie, że nie dosyć, że nie zadziałało antypotliwie, to jeszcze miałam takie poczucie, jakbym się jeszcze bardziej spociła i to było takie bardzo niefajne, więc po prostu tego produktu się pozbywam, traktuję go jako bubelka. Ale za to kupiłam sobie nowy egzemplarz tegoż oto produktu. Jest to już Zajzajer, antyperspirant Vichy, 48 godzin, bez alkoholu. Przyzwoity produkt w kulce, on również występuje w wersji w sprayu. Nowe opakowanie teraz kupiłam na promocji w Hebe za 26 zł, więc bardzo dobra cena, wydajny produkt, 50 ml. Jeżeli szukacie tego rodzaju produktów, to polecam. Nie usztywnia tkanin, zgadzam się, nie podrażnia skóry, zgadzam się, nie pozostawia białych, żółtych plam, nie niszczy ubrań, więc naprawdę produkt moim zdaniem wart polecenia. Mam również znienawidzony przeze mnie, a nie, ten nie był znienawidzony. Kurde, mam też żel z Planeta Organica, ten Organic Passion Fruit i Peppermint, ale ja to wrzuciłam już naprawdę dawno. A nie, on miał też taki beznadziejny zapach, dobrze. To był kolejny żel z Planeta Organica, który mi nie przepasował, więc się już totalnie wyleczyłam aktualnie z ich żeli. Tego zużyłam końcówę już jako płyn do kąpieli, ale to naprawdę było dawno.
Mały lakier do włosów Wellaflex, czwórka, dwudniowe wolumy. Słuchajcie, o, mam dreszcze. Wylakierowane włosy następnego dnia, żeby to jeszcze było wolume, to nieważne. Bardzo przyzwoity lakier do włosów. Welli, ta czwóreczka. Ja aktualnie używam Tafta jakiegoś Super Stronga, ale muszę przyznać, że ten był niegłupi, no i można go właśnie kupić w małym opakowaniu. Dalej, słuchajcie, mam Aveda i to jest Botanical Repair. Jest to taka odżywka bez spłukiwania do włosów. I to, co mnie zaskoczyło w tym produkcie, to są chyba dosyć drogie produkty, o ile pamięć mnie nie myli. One przez moment miały taką kampanię reklamową na YouTubie, generalnie w internecie, że 25 ml tego produktu na moje włosy, które w momencie są do pasa, naprawdę było bardzo, bardzo wydajne. Jeśli chodzi o efekty, to faktycznie włosy łatwiej się rozczesywały, były lekko dociążone, bardzo przyzwoity produkt, ale nie było to coś, czego nie można uzyskać po prostu przytrzymując dłużej maskę na włosach czy jakimiś tańszymi produktami, więc nigdy bym tego nie kupiła w normalnej cenie, ale na przykład jakby gdzieś, nie wiem, było to, nie wiem, dostałabym w boksie od kogoś w spadku, obojętnie, to byłabym zadowolona i bym używała. Więc jeżeli o tym myślałyście, to jest całkiem niegłupie, tylko moim zdaniem, jak zwykle, za drogie. Lecimy dalej. Dalej mam płyn do kąpieli Biały Jeleń z witaminami, a więc u mnie taka klasyka. Serdecznie Wam te płyny polecam, to jest przebadane w kierunku atopii. Jak miałam, zawsze to powtarzam przy okazji właśnie tych produktów, że jak miałam bardzo silny rzut alergii na nikiel, który się również objawiał w okolicach brzucha, tutaj pach, stanika, to w ogóle się tym myłam. Traktowałam to również jako żel pod prysznic i faktycznie to bardzo mi tą skórę koiło. Więc jeżeli macie podobne problemy lub po prostu szukacie zwykłego, prostego, delikatnie pachnącego, dobrze pieniącego się płynu do kąpieli, wszędzie dostępnego, to Agatka Wam poleca Białego Jelenia. Lecimy dalej. Dalej, słuchajcie, mam zużyte opakowanie bazy Mistero Milano, bazy Peel Off, to jest baza do paznokci. Strasznie się wkurzyłam, bo nie mogłam nigdzie kupić ponownie tego 6 ml opakowania. Musiałam kupić duże opakowanie i to chyba za 50 zł, co się mija z celem, ponieważ te bazy mają to do siebie, że one po pewnym czasie po prostu wysychają, więc najlepiej jest kupować małe opakowania. Ja nadal stosuję bazy Peel Off. Co jakiś czas pojawiają się takie pytania o moje paznokcie. Nadal robię to w ten sposób, że nakładam bazę Peel Off, dwie warstwy, tak jak producent zaleca, następnie bazę Semilaca Fiber Base, następnie lakier, top, tylko top zawsze ten normalny, nie no wipe. I tyle. I potem ściągam te paznokcie po prostu podważając z boku i cały lakier mi schodzi. Ma to swoje plusy i minusy. Dla mnie ma zdecydowanie więcej plusów jak minusów i bazę Mistero Milano polecam, ponieważ jest znacznie lepsza od Nessa, dłużej zachowuje swoją świeżość, ma lepszą formułę.
Tylko właśnie nie wiem, dlaczego tak wszędzie jakby wymiotło te szóstki. Mam nadzieję, że oni tego nie zaprzestaną produkować. Dalej mój absolutny hit, czyli peeling, naturalny peeling do twarzy, enzymatyczny, mechaniczny Beauty and Glow Eveline. Już nie wiem, ciągle mówię o tym produkcie. Dostałam pierwszy egzemplarz w paczce PR, a kolejne już kupuję sobie sama. Uwielbiam ten peeling, stosuję go jako peeling enzymatyczny, nie jako mechaniczny i jest naprawdę genialny. Jego regularna cena to, o ile pamięć mnie nie myli, 34 zł albo 31, ale można go bez problemu kupić taniej na promocjach, czy to w Eveline, czy to w Hebe. Only Bio Kombucha, puszysta pianka do mycia twarzy, granat i aloes. Całkiem przyzwoita pianka, ładny zapach, ładniejszy od Eveline'a. Lubię pianki z Eveline Cosmetics, ale oni, mówiłam Wam, że tam mają jakąś ciągotę do arbuza, melona i tym podobnych zapachów, które nie do końca mnie nastrajają optymistycznie, kiedy ich używam rano. Ja potrzebuję takiego zapachu rześkiego albo braku tego zapachu w ogóle. I ta pod tym względem była jedna z lepszych, jeśli chodzi właśnie po prostu o zapach. Natomiast właściwości, generalnie te pianki mają moim zdaniem bardzo do siebie zbliżone. No ale jeżeli nad nią myślałyście, to mogę Wam ją polecić. Teraz używam pianki z Hitony. Dalej, to jest, słuchajcie, jeszcze nie do końca zużyte, jeszcze mi tego zostało na 2 razy, ale uznałam, że od razu z tym polecimy. Kolejne opakowanie Heimisza White Clay Foam, czyli mojej ukochanej, niezastąpionej, najlepszej białej pasty do oczyszczania wieczornego twarzy z białą glinką. Gorąco, gorąco Wam enty raz ten produkt polecam. Można go także kupić w miniaturce, aby przetestować. Nie jest to jakiś drogi produkt, on w tym momencie chyba w La Rose kosztuje 46 zł, jest dosyć wydajny. Naprawdę spróbujcie, bo ja osobiście uwielbiam. On nie zostawia u mnie uczucia ściągnięcia, a świetnie doczyszcza skórę. Dalej mam Bubble, to było z kalendarza adwentowego i to była taka gigantyczna, słuchajcie, kula do kąpieli, która pachniała, o ile pamięć mnie nie myli, niemiłosiernie słodko. Tak. Była taka czysta, żywa landryna, no może ktoś lubi takie zapachy, ja nie, ale zużyłam. Jeszcze powiem Wam, ja wiem, że bardzo dużo produktów jest produkowanych w Chinach, ale zazwyczaj firmy gdzieś tam dają ten napis na dole, a tutaj jeszcze mamy duży napis, że zaprojektowane w UK, made in China i ten kolor, i ten zapach, i to takie było niezbyt wcale fajne. Korektor Lovely, koniec z ciemnymi cieniami, a więc dotychczas mój najlepszy korektor, któremu byłam wierna, był zresztą on w ulubieńcach roku. Natomiast aktualnie zakochałam się w Wonder Match i odkryłam również nowy korektor, który ma pewien potencjał. Zapraszam Was na filmy z korektorami, które ostatnio testowałam przy okazji testów podkładów, więc nie wiem, czy przypadkiem Lovely nie pójdzie w odstawkę. Aktualnie mam jeszcze jedno opakowanie w zapasie, nowego nie kupuję, bo właśnie może jednak tutaj się nawiąże miłość z innym produktem.
Zużyłam także mój najlepszy, ulubiony, niezastąpiony produkt, czyli stopnie estetycznym skórką Eveline. Przegenialny minus, no daremne opakowanie, bo to z tej tubki się zawsze tego trochę za dużo wyciska. Świetnie zmiękcza skórki, świetnie je rozpuszcza. Wystarczy potem delikatnie przejechać, aby się części pozbyć, a resztę sobie dociąć cążkami. Naprawdę świetny produkt, kupuję go regularnie. Teraz oczywiście nowy egzemplarz również u mnie. Zużyłam także jedno opakowanie 0,27 Zazau tych mini perfum. Nie wiem, co to miało być w oryginale, to był Grapefruit Cactus Vanilla, bardzo ładny zapach, 0,27, jeszcze czekajcie. Czy coś tu jestem w stanie z tego jeszcze? Tak, to był bardzo, bardzo, bardzo ładny zapach. Możecie sobie spojrzeć, 0,27 Zazau, możecie zobaczyć, co to miało być za perfumy. A jeżeli chcecie kupić takie perfumy, to polecam oczywiście Angel Love, najtaniej i najlepiej. Po prostu wiecie, sprawdzić na Zazau, co to był za zapach, a potem sobie wejść na przykład do Angel Love i kupić tam, bo tam będzie taniej. Natomiast denkuję, słuchajcie, perfumy, które zostawię, jakby wrócą do szuflady tak zwanej do oddania, 004. To też miała być linia świeża i tu jest cytryna, jaśmin, cedr. I to jest, słuchajcie, zapach, którego nie jestem w stanie znieść. Aż wiecie co? Aż sprawdzimy, co to było. To jest jakiś obłęd. To jest dla mnie tak śmierdzące, że jak się tym wyperfumowałam, przysięgam, że miałam ochotę biec pod prysznic. I pobiegłabym może, gdyby nie to, że akurat w dniu, w którym ich użyłam, nie mogłam tego zrobić. Nie wiem, po co krzyczę, przepraszam. Za, za, u. Za, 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 u. Ja to ciągle źle mówię. Za, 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 u. Za, za, zu. Kurde, powiem wam obciach, nie? Ja na to ciągle mówiłam za, za, u. A to ciekawe. Wiecie, co to ma być niby? To ma być niby Giorgio Armani Acqua di Gioia. Zapach rześki, świeży, równocześnie wyzywający i kobiecy. Ni cholery. Aż nie chcę do końca się tym psikać. Może tu zrobię. Nie, to pachnie okropnie. Psu. To mnie zaskoczyli. To jeszcze sprawdźmy od razu te 0,27, to wam powiem, co to jest. 0,27 to jest Calvin Klein. I teraz nie wiem, Into You? Ja tak w Calvinie Kleinie to nie ogarniam. Calvin Klein, potem znowu CK, In, dwójka i U. Into You. No to ten był bardzo ładny. Dobra, lecimy dalej. O Jezu, dzisiaj mnie cała twarz jakoś swędzi. Zużyłam, słuchajcie, ten peeling, a więc Peel Me Tender z Be The Sky Girl. To jest ten peeling taki kwasowy, który rozpuszczamy z odrobinką wody, taka pianka nakładamy na twarz. Rewelacyjny produkt, mówiłam Wam o tym, uwielbiam go i zużyłam saszetę. Dwie saszetki, one występują, bo to się po dwie kupuje. Ta przyjemność kosztuje 23 zł w regularnej. Bardzo Wam polecam, przede wszystkim przed wielkimi wejściami.
Dalej zużyłam maseczkę tej marki. Bardzo lubię te maseczki, nie wiem, czy pamiętacie, kiedy się regularnie je używałam, one mają taki cieniutki ten materiał, bardzo dobrze nawilżają, nie widzę różnicy pomiędzy rodzajami tych maseczek, w sensie kolorami i tak dalej, po prostu bardzo moim zdaniem fajnie nawilżają, są mokre, ale tkanina jest cienka i dobrze przylega. Zużyłam moją ukochaną Real Barrier, czyli tą kremową, którą zawsze Wam polecam. Jest to najlepsza moim zdaniem maseczka w płachcie z tych, które są praktyczne, bo to zostawiamy sobie na pyszczku na 15-20 minut, możemy wszystko robić, nic nam nie ścieknie, nic nam nie spadnie, a maseczka naprawdę działa kojąco, nawilżająco, łagodząco, odżywczo, robi cuda niewidy i nie jest droga. I zużyłam maseczkę Heimisza i wydaje mi się, i tak to jest, wiecie, powinnam sobie zapisywać, wydaje mi się, że ta maseczka, może ktoś mi dać znać, kto ją miał, to była taka porażka, że nie dałam rady w niej wytrzymać 5 minut, bo tak z niej ciekło. Coś tak mi się kojarzy, bo nie widzę, na pewno była taka maseczka, którą wiem, że nałożyłam i po prostu nawet nie po 5, nawet nie wytrzymałam 5 minut, bo po prostu ciekło ze mnie, jakbym stała w ulewie. I wydaje mi się, że to było to. Bo nie kojarzę, żeby w poprzednim denku to było, a coś takiego miało miejsce, więc obstawiam, że to była ta maseczka. W związku z tym, że nie jestem pewna, to po prostu ustalmy, że tej konkretnej nie polecam. Skończyłam. Chyba nie było tego faktycznie aż tak dużo, ale chyba nie było też tego aż tak mało. I to tyle, kochani, ode mnie. Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy macie któryś z tych produktów, czy u Was się sprawdza, czy nie, czy na coś Was namówiłam, może Was przed czymś ostrzegłam. Czekam na Wasze komentarze. Życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia, do kolejnego filmu. Buziaki, pa pa!